Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na podsumowanie minionego roku. Czyli co mnie zachwyciło, co mi się sprawdziło i do czego na pewno będę wracać. Żeby ten film nie trwał zbyt długo, to podzieliłam ulubieńców rocznych na dwie części. Dzisiaj pokażę pielęgnację, a w następnym filmie kosmetyki do makijażu. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Pierwszym kosmetykiem jest masło do pielęgnacji tatuażu marki Neba. Ja tatuaży nie mam, natomiast tego masła bardzo często używam, zwłaszcza teraz w okresie zimowym. To masło jest bardzo gęste, natomiast pod wpływem ciepła ciała ona się rozpuszcza i bardzo dobrze wchłania. Ono bardzo ładnie nawilża, natłuszcza, łagodzi podrażnienia. W składzie ma między innymi masło shea, kakaowe, masło mango, olej ryżowy i kokosowy, a także olej z nasion tamanu i wyciąg z zielonej herbaty. Ja tego masła używam do twarzy, ust, stóp i dłoni. Jeżeli potrzebuję takiego lepszego nawilżenia, natłuszczenia, kiedy mam taką bardzo przesuszoną skórę. Ono przepięknie pachnie. Ja mam akurat y, zapach mango, ale są jeszcze inne zapachy. Jest guma balonowa i czarna magnolia. Ja mam o pojemności stu mililitrów, natomiast są jeszcze większe opakowania dwieście i trzysta mililitrów. Kolejnym kosmetykiem jest BasicLab, krem nawilżający do twarzy, bogata konsystencja. Ja ten krem używam zwykle na noc, on przeznaczony jest do skóry wrażliwej, suchej i bardzo suchej. Używam go przez cały rok, natomiast teraz, kiedy stosuję retinol, on jest wprost idealny. Zawiera masło shea, ekstrakt z aloesu, witaminę E, kwas hialuronowy, pantenol oraz trehalozę. Kosztuje około trzydziestu czterech złotych. Bardzo dobrze nawilża i koi przesuszoną i podrażnioną skórę, także teraz w okresie zimowym to jest dla mnie idealny krem. Kolejnym ulubieńcem jest Eveline serum z dwuprocentowym kwasem hialuronowym, trehalozą i witaminą B pięć. Ja to serum zaczęłam używać od początku października, kiedy zaczęłam stosować retinol i to serum bardzo dobrze nawilża skórę. Ja mam skórę suchą i wrażliwą i zawsze używałam kremów nawilżających, a teraz pod krem nawilżający nakładam sobie jeszcze to serum i nawilżenie jest jeszcze lepsze. Poza kwasem hialuronowym zawiera jeszcze trehalozę i witaminę B pięć, dzięki czemu pięknie koi skórę po retinolu. Bardzo ładnie nawilża i wygładza skórę oraz odbudowuje barierę hydrolipidową. Ono ma bardzo lekką konsystencję, dobrze się wchłania, nadaje się zarówno na dzień, jak i na noc i można go również stosować pod makijaż. Kolejny produkt jest również z Eveline, to jest SERUM SHOT pięcioprocentowa kofeina do skóry wokół oczu. Serum zawiera pięcioprocentową kofeinę, która działa na skórę pobudzająco, zmniejsza cienie i opuchliznę pod oczami, odżywia skórę, zawiera również kwas hialuronowy, który nawilża i zapewnia odpowiedni poziom nawodnienia skóry. Zawiera również witaminę C, która rozjaśnia i wygładza skórę. Ja to serum trzymam zawsze w lodówce i jest to bardzo przyjemne uczucie, kiedy takie zimne serum nakładam rano. Ono ma bardzo lekką konsystencję, szybko się wchłania, Nadaje się pod makijaż, makijaż bardzo fajnie się na nim utrzymuje. Kolejnym ulubieńcem minionego roku jest N A M Reviving Lip Mask. Jest to intensywnie nawilżająca maseczka do ust z masłem shea. Ja ją kupiłam w zeszłym roku zimą i od tamtej pory jej używam zawsze, jak moje usta są takie bardzo mocno przesuszone, bo ona bardzo dobrze nawilża, zmiękcza i likwiduje suche skórki. Poza masłem shea zawiera również ekstrakt z owoców leśnych takich jak malina, jeżyna i truskawka, które stanowią bombę kojącą podrażnienia. Latem używam tej maseczki mniej więcej raz w tygodniu, natomiast zimą moje usta zdecydowanie bardziej potrzebują takiego nawilżenia, więc używam jej praktycznie codziennie. Nakładam ją na noc przed pójściem spać i rano moje usta są takie mięciutkie i bardzo fajnie nawilżone. To nie jest maseczka, która po chwili się wchłania i za chwilę nie mamy nic na ustach. Ona rano jeszcze jest w takiej cieniutkiej warstwie na ustach, co jest bardzo fajne. Kolejnymi ulubieńcami są kremowe suflety do twarzy z marki N A M. Ja mam trzy takie suflety, a w sumie są cztery. To są lekkie produkty, bardzo nawilżające. Ja je używam na noc albo na dzień, kiedy nie mam makijażu. One mają bardzo przyjemne zapachy, więc oprócz pielęgnacji dodatkowo mamy relaksujący zapach. Pierwszy pomarańczowy jest tropikalny. Jest to suflet rozświetlający. Dobrze sprawdza się, kiedy skóra jest szara i zmęczona. On wspomaga redukcję przebarwień i wspiera odbudowę warstwy lipidowej naskórka. Po tym suflecie skóra staje się gładka, miękka i rozświetlona. On zawiera między innymi wyciąg z kwiatów bananowca, który dostarcza skórze witamin i składników odżywczych. Zawiera również ekstrakt z kumkwatu, wodę kokosową, olej z baobabu oraz marula, które odżywiają, intensywnie nawilżają i wygładzają skórę. Ten suflet przepięknie pachnie tropikalnymi owocami. Zielony suflet jest przeciwzmarszczkowy, zawiera kompleks składników z głębin morskich, które wnikają w głąb skóry i przywracają jej jędrność i elastyczność. Ten suflet można stosować również pod oczy, bardzo dobrze nawilża skórę. Zawiera olej marula oraz ziaren soi, które odżywiają i wygładzają skórę. Zawiera również witaminę E, która jako silny antyoksydant zmniejsza aktywność wolnych rodników oraz zapobiega fotostarzeniu skóry. Suflet beżowy jest wygładzający, pomaga naturalną regenerację, ujędrnia i przywraca elastyczność skóry oraz nawilża. Zawiera między innymi ekstrakt z miodu manuka, który łagodzi podrażnioną skórę i redukuje zaczerwienienia. Zawiera też mleko migdałowe i tapiokę, które wygładzają. Ten suflet bardzo dobrze nawilża, wygładza i uelastycznia skórę, a przy tym ma bardzo przyjemny zapach migdałów. Na dzisiaj to już wszystko. W opisie znajdziecie listę moich ulubieńców. Jak widać, nie ma ich zbyt dużo, natomiast są to produkty, które naprawdę bardzo dobrze mi się sprawdziły i jeżeli skończę te opakowania, to na pewno kupię kolejne. Dajcie znać, czy używaliście któregoś z tych kosmetyków, jeśli tak, to co o nich sądzicie. Napiszcie też, jakie są Wasze ulubione produkty, czy możecie mi coś polecić. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę oraz subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.